Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise. To kolejny odcinek na kanale, trochę krótszy. Jest on o Price Range, czyli nowym update'cie, który dosyć dawno, już po chyba dwa tygodnie temu, został wprowadzony do FIFA piętnaście. No i to jest tylko taki krótki film, bo na taki mogę sobie pozwolić, miałem strasznie zabiegany tydzień, zresztą nadal mam, pomimo że jest weekend. E, No postaram się, jeżeli czas mi pozwoli, żeby jutro na kanale pojawił się odcinek z mojej kariery N B A, a tymczasem możemy przejść do głównego wątku tego filmu, kiedy już trochę emocje ochłonęły. E, chciałem po prostu, no wiem, może to uznacie za lekko spóźniony film, ponieważ ten update Price Rank został dość dawno wprowadzony do, e, do FIFA, ale do Ultimate Teama właściwie. E, no ale teraz ja zdecydowałem, że to jest chyba dobry moment, nie chciałem tego robić jak wszyscy youtuberzy. E, teraz już o tym trochę jest, e, no mniej, wtedy było głośno, teraz jest tak, e, ciszej o tym. Więc, y, chciałbym, bo myślę, że nawet niektórzy z was może chcą poznać, jaka jest moja opinia na ten temat, a moja opinia jest... Y, mm, myślę, że ten update według mnie jest na plus, na plus. Nie jest to dobry update, jeżeli chodzi o FIFA piętnaście, ale to wpłynie dobrze na grę, jeżeli chodzi o szesnastkę, jeżeli to wszystko dobrze zostanie rozwiązane. E, Dla mnie nie jest, nie ma sensu po prostu tego update'u wrzucać do FIFA piętnaście. FIFA piętnaście, piętnaście miała się skończyć i ten update miał zostać wprowadzony według mnie jako nowość, jako nowość do FIFA szesnaście. Dlaczego? Ponieważ, tak jak już mówiło większość youtuberów, to jest dla, no na korzyść tych osób, które w FIFA były bogate, a jeszcze mniejsza korzyść, właściwie na niekorzyść dla osób, które są biedne, bo te, którzy byli, ci, którzy byli bogaci w FIFA, jeżeli to można tak nazwać, są jeszcze bogatsi, a ci, którzy byli biedni, są jeszcze biedniejsi i dalej mają mało coinsów, mają słabych zawodników. Otóż tak, e, dla mnie jest to zdecydowane zrozum-, zdecydowanie zrozumiałe. E A po prostu zrobiło to z myślą o tym, aby zlikwidować coinsellerów, bo wiadomo, większość osób jak kupowało coś do Ultimate Teama, to kupowało coinsy. Mało kto kupował FIFA Pointsy, chyba że na początku FIFA, kiedy jeszcze tych coinsów nie było dostępnych na Allegro, albo były one w cholerę drogie. A tak to większość osób kupowało FIFA Pointsy na początku FIFA. Później to się zmieniło. Coinsy były tanie, za coinsy można sobie było kupić nawet zawodników, a nie tylko paczki. No co było przeciwnością do FIFA Pointsów, bo nie dość, że były one drogie, nie można było sobie kupić żadnego zawodnika za nie, tylko paczki, w których nie miało się tak naprawdę gwarancji, nie miało się nawet, no, zagwarantowanego, nawet pewności nie miałeś, że trafisz w tych paczkach dobrego zawodnika, no bo wiadomo, jak to z paczkami jest, czasami można trafić totalnie, e, słabych zawodników i te paczki nawet w połowie się nie zwrócą, więc to jest minus FIFA Pointsów, one są drogie i każdy wolał kupować coinsy, ale według mnie Jeżeli dobrze ten update rozwiążą, jeżeli w FIFA szesnaście te ceny będą dobre, bo teraz jest to totalnie słabe, bo zrobili to strasznie dziwnie, bo Muriel, chociażby to jest przykład z filmu K S I, który też oglądałem na ten temat, Muriel, który kosztuje sześćdziesiąt tysięcy, ma siedemdziesiąt trzy overalla, jest kartą srebrną i kosztuje sześćdziesiąt tysięcy, a Falcao, który jest z kartą złotą, wyjątkową, ma osiemdziesiąt osiem overalla, czyli więcej niż, niż bardzo dużo zawodników w FIFA i kosztuje pomiędzy pięć tysięcy a chyba trzynaście, to to jest po prostu parodia. Ale jeżeli to zostanie dobrze rozwiązane w FIFA szesnaście, to może być to naprawdę, naprawdę dobra nowość, bo jeżeli te ceny zrobią normalne, że na przykład taki Ronaldo nie będzie kosztował kilka milionów, tylko załóżmy będzie kosztował około stu, stu tysięcy, że nie będzie trzeba grać godzinami, dniami, latami, żeby na tego Ronaldo nazbierać, tylko że tak naprawdę ty Ronaldo będzie miała osoba, która gra długo w FIFA, lubi tą FIFA, ale bez przesady, no bo wiadomo, teraz jeżeli chcielibyście bez kupowania coinsów dostać tego Ronaldo, to zagralibyście powyżej jakiegoś dwudziestu tygodni grania i to ciągłego grania. Doliczcie do tego jeszcze wszystkie kontrakty, fitnessy, które trzeba prowadzić, więc to jest totalnie bez sensu. Jeżeli chodzi o FIFA piętnaście, ten update jest totalnie do dupy i pokazuje tylko to, jak bardzo jej zależy na po prostu kasie, na kasie, bo jeżeli by byli normalni, jeżeli tak by im na tej kasie nie zależało, bo i tak mają jej od cholery, bo, bo FIFA jest znana praktycznie na całym świecie i bardzo dużo osób kupuje tą grę, to wprowadziliby ten update w FIFA szesnaście i byłoby to w miarę rozsądny ruch, ale mam nadzieję, ja naprawdę myślę, że w FIFA szesnaście ten update zostanie dobrze rozwiązany i że po prostu, tak jak mówiłem, że ci zawodnicy z wyższych półek, Messi, Ronaldo, którymi ja osobiście nie zagrałem, bo moim najlepszym zawodnikiem, którym grałem, był Eden Hazard, w FIFA czternaście, w FIFA piętnaście też, mm, że będzie można po prostu grając często w FIFA, ale bez przesady, tak na przykład, no żeby oni kosztowali tyle, co przyrównam to do przykładu rynków N B A. Tam w N B A w My Team LeBron James, czyli teoretycznie niby najlepszy zawodnik, jak, najlepszy, po prostu najlepszy zawodnik w grze, dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, on kosztuje sto tysięcy. I żeby na tego LeBrona Jamesa nazbierać, wcale nie jest to niemożliwe, bo są naprawdę spore nagrody za challenge, są za różne tryby, spore nagrody, więc jeżeli to rozwiążą, jeżeli taki Ronaldo też będzie kosztował, czy Messi kosztowali około stu tysięcy, że będzie dało się na nich po prostu nazbierać, bez kupowania coinsów, bez kupowania FIFA Pointsów przynajmniej w dużych ilościach, to to będzie dobre, ale to, co zrobili oni teraz, mi się nie podoba, bo jeżeli chodzi o FIFA czternaście, no to to jest tylko pokazali tym, jak bardzo zależy im na tych pieniądzach, na, na kasie po prostu, której i tak mają na, naprawdę dużo. I to jest według mnie straszne, co oni teraz zrobili. No, na mnie to tak bardzo nie wpłynie, bo ja, ja coinsy kupowałem wcale nie tak rzadko, wcale nie tak często.
Mam dobrych zawodników, więc jeżeli chodzi o FIFA piętnaście, przyszłość mam spokojną. A jeżeli to dobrze rozwiążą w FIFA szesnaście, no to myślę, że, że będzie sens. A jeżeli rozwiążą to źle, to po prostu chyba ja przerzucę się po prostu na P S A i odcinek, no w przyszłym, no za kilka miesięcy, po prostu za pół roku zobaczycie odcinek z kariery zawodnika, ale nie w FIFA, tylko w P S ie. No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Na razie jest to beznadziejne, ale jeżeli dobrze to zrobią w FIFA szesnaście, to to będzie miało sens. Taka jest moja opinia, mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Jeżeli macie jakąś inną opinię, albo macie inne zdanie na ten temat, to napiszcie to w komentarzach. No i co, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć! To był taki krótki odcinek, jak, jak mówiłem na początku, ale jeżeli się uda z czasem, to na jutro będziecie mieli karierę zawodnika w N B A. Trzymajcie się, cześć!